Jesteśmy właśnie w drugiej części odcinka. Ona pewnie wejdzie jeszcze może dzisiaj albo jutro rano, bo nagrywam to.
<laughs>
Który dzisiaj jest? Kosa.
Piąty.
5 stycznia i 2020 roku <laughs> oczywiście.
2020 roku!
I no, odblokowałam nareszcie tą lotnię. Więc
A ja nie mogę. Prawie odblokuję.
pewnie 6 stycznia, czyli w poniedziałek, święto Pięciu Królów, <laughs> Trzech Królów, pewnie wejdzie ten odcinek.
Trzech, <laughs> pięciu królów. A jutro jest update tego Clash Royale o 6 rano.
Więc... O. Ej, no. I będzie ta archerka taka z tym.
Tak.
No.
Bum czerka.
No.
Bum czerka. Tak mi się wydaje, że to jest.
Więc odblokowuję tą lotnię, odblokowuję ten backpack i go zakładam. Quit now.
<laughs> Ty masz 3 BPK, ja 1.
Tylko chcę zobaczyć,
Żal mnie.
co za ten miecz. Find 10 elfów?
<laughs> Ja wiem chyba, co to jest.
Co to jest?
Takie stwory na mapie biegają.
Co, biegają? Co?
Nie, nie biegają.
On es...
Ej, ma 5%. Wywalaj.
Aha, czyli teoretycznie będzie mi to wypadało. Z złotych skrzynek powinno mi to wypadać.
Przecież to jest bez sensu, przecież to jest banalnie proste.
A nie wiem, o co chodzi z tymi elfami.
Ej, przesuń się, przesuń się. Czy elf to po angielsku elf?
<laughs>
No przesuń, znaczy zejdź.
Dziękuję, panie Kosa, ty. Właśnie nie wiedziałem, co to jest elf po angielsku.
To znaczy elf po polsku. Krwawie.
Czemu?
Bo mi tu krew leci, patrz.
Aha. <laughs> Atrament mu się wylał.
Czerwony.
Czyli muszę szukać złotych... Gdzie jest dużo złotych skrzynek, jakbyś mógł mi powiedzieć?
Tutaj, na tej miejscówce.
Na której?
Na.
Aha, na tej farmie?
No dzięki! No, dobra, no na tej farmie. Nie, na tej farmie nie, patrz. Tutaj. Tutaj jest taka piramida.
A, aha, to wiem, ale tam na tą piramidę leci dużo spoceńców.
No wiem, dlatego lecą tam spoceńcy, że jest dużo z tych złotych skrzyń.
Boję. Ej. Już widziałem 5 tych kulek. 6.
W jednym meczu?
Tak, ale jej nie niszczyłem, no bo ja dopiero jeszcze leciałem Battle Busem.
Mhm.
O, właśnie przylądowałem koło 6.
O, mam dwie te, mam dwie duże złote.
Wylądowałem koło 7 z tej.
Nie, nie.
O ty typie, nie, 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 nie wolno. Nie wolno mi brać. O, zrobiłem tego.
O, jest kolejna, jest pierwsza kulka.
Okej, fajnie.
Fajnie, fajnie. Ja bym może miał jakiś plecak, a nie z drugiego sezonu plecak cały czas noszę.
Aha, bo tu masz plecak, no też.
Z drugiego sezonu mam.
O Jezu, ta skrzynka?
I zobacz, a ty musisz 5 tych elfów, nie?
10.
10. Zobacz, jak ci się trochę odblokuje, to znaczy, że otwierać złote skrzynki trzeba.
No. Bo to jest...
A to jest banalnie proste, jak otwierać złote skrzynki.
No. Mam minigana, mówiłem ci?
Tak.
Aha, typo mnie porobił. Nie, ja typa. Nie, jeszcze nie. Nikt nikogo jeszcze nie porobił.
Jak typ do mnie wbił?
Ej, porobiłem.
Ale typu dwóch typów do mnie nawala, ja się jeszcze biję z typem, nie? I rozwaliłem typa.
O. Ej, porobiłem dwóch typów na 10 HP.
O.
Okej, spoko. Tylko no, zostało mi to 10 HP. Mogłem, kurczę, zabrać te bandażki.
A ja zrobiłem coś takiego. Dwa typy do mnie nawalają, a ja jeszcze się biję z typem.
Ej, na tej miejscówce tej takiej tej, co są te wagony. Tu jest dużo tych. Ej, widziałem jak coś...
Złote P90, po które nie chcę iść, bo typ pilnuje je.
Ej, widziałem jak coś tu tak trochę wyskakiwało z tego, ze złotej skrzynki. I chyba to podniosłem, ale nie wiem, muszę oglądać odcinek, to będę wiedział.
Muszę szczęście daleko tego typa. Kurde. O, patrz co mam, patrz co mam! To kulki, te kulki co wywala.
O kurka!
To jest sztos.
No.
Ale typ ma lepszą broń, bo ma to, co bije po jeden tak szybko. Zabiło mnie to.
To? Naprawdę?
To, co biło tak szybko po jeden. To mnie zabiło.
Ej, no nie no. To jest mega koksowe po prostu, no.
To jest mega koksowe. Jest! Mam to!
Naprawdę? GG! Super!
Jej!
Mamy oboje.
Ej, ja mogę, może zobaczyć, jak tu masz Google, co to znaczy.
Dobra, to zobacz. Co to znaczy ten.
A napiszę elf, a taki mi wyskoczy mały, mały ludek z Rosji.
<laughs> Nie. Jak to złe. Ej, słyszałem jak coś zrobiła, jak otworzyłem złotą skrzynkę, takie ti.
No właśnie ja też to słyszałem.
Ej, to, chyba to wypada, bo już
Ale mi jak z tej skrzynki, jak to otwieram, to też taki dźwięk słyszę.
Mhm.
Zawsze jak mam.
O, tu nie. Słyszałeś coś?
Nie, tylko takie... Ale taki jest dźwięk, jak się otwiera skrzynki.
No, ej, tu znowu coś takiego. Ti.
Tego akurat nie słyszałem.
Kurde, ej, ale... Bo tu coś tam... Wpisz to tam. Tłumacz angielsko-polski. Bo według... O, widzę typa z kulkami. Myślę, że przestanę? Nie, nie przestałem. Aha, nie zabiłem. Zobaczcie, ile mam tego zebranego. Piąte miejsce zająłem. O, fajnie. Myślałem, że mam mroźną łapkę w górę. Jeszcze nie.
Ej, mam! Trochę, patrz.
Dużo masz?
Jest trochę, ale nie. Chyba tylko z tego jednego mi wypadło.
Ej, poczekaj, powiesz mi, co to, jak tam mam, co mam wpisać?
Dobra.
Co mam wpisać?
Find. Find. Spacja.
Mhm.
10. Elf. <laughs> Z dużej. Z dużej on. Z dużej litery. On. A. S, nie. No <laughs> nie. Ale spacja A. S, H, L, F.
S, no.
S, H, E, L, F. Ale nie C, H. Półce. Ale nie C, H. Też półce, dobra.
<laughs> 10 na półce.
In. In.
Dobra.
Gold. <laughs> God.
<laughs> No, Boga.
Boga.
A może to jest ta skrzynka, to jest może półka Boga.
No nie. G, O, L, D.
No mam gry o
No, G, O, D jest. G, O, L, D.
<laughs> W złotej półce.
Znajdź 10 elfów na złot, ale tu jest jeszcze H, E, S, T, S, ale C, H.
Chy, co?
H, E, S, T, S.
Skrzynkę.
Znajdź 10 elfów na półce w złotych skrzyniach. Coś tak myślałem, ale nie wiedziałem, o co chodzi.
Ej, poczekaj, ja cię zaproszę, to zrobimy, okej?
No już za późno, bo ja zagrałem, a ja chcę grać.
Zaproś mnie.
Nie.
Bo ty jesteś chamski.
O nie, nie, nie jestem chamski. Ale o co chodzi z tymi półkami?
To ja właśnie nie wiem.
Półki to jest cały świat.
No wow.
Aaaa!
Sewenio.
Aaaa! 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 Ty przed ganem. Ty do mnie nawala. O nie.
A ja się wykładam.
Ty próbował mnie zabić z tego, z łapki. Pomimo tego, że miał skara.
Ej, typy rozwalają tu już tą kulkę też. Ale chamsko rozwaliłem typowi kulkę. Chwila, ja...
Naprawdę?
Tak.
Chamskość gaming.
O, słyszałem też taki dźwięk.
Naprawdę?
Tak. Z tej skrzynki złotej.
O, widzę dwie złote skrzynie.
Ty myślisz, że mnie zabije? To jest prawda.
Nie. Kurde, w ogóle nie słyszałem tego dźwięku już.
Ej, więc my nie jesteśmy jedynymi menelami. Też takie menele rozwalają skrzynki, nie tylko my.
Mhm.
Czy te kulki.
Mhm.
Ja tu wchodzę do chaty. Okej, ty. Okej, zabiłem go.
Ja też zabiłem typa.
Ja wchodzę po prostu do chaty, mam loła, nie? Myślę, że jakiś med będzie. A tutaj... No nie zdążyłem się uleczyć, myślałem, że się uleczę.
Nie. U mnie było w 90% tak, prawie tak samo. Tylko że ja wchodzę, a typ myślał, że coś mi zrobi. I próbował coś mi zrobić, ale ja go zabiłem jednak.
A ja zero mam tego. A przed tym jest 3.
Co?
No tutaj, patrz. 3.
Gdzie?
No patrz, tu pisze 3.
Jezu, ale to jest trzecie zadanie. Ale to nie, to będzie tak. 3 znajdź.
No nie.
Ej, zniszczę kulkę. Tak na chamsko. No nie jestem chamski, jestem bardzo chamski, jeżeli niszczę typom innym z kulki.
Mhm.
Mi też typy nie niszczyły. Bo normalnie to ich było o wiele więcej.
No mi też.
Jak oni niszczą, to czemu by mnie? O, złoty skarb. O, kolejna kulka. Z shotguna się bardzo opłaca.
No.
Bo 3 shoty tylko. Je, zabiłem typa. Lecz się, lecz się, lecz się, lecz się.
Patrz.
3. Znajdź 10 elfów na półce w złotej skrzyni.
3. Find 10 elf on a shelf in gold chest.
Skąd jest takie echo?
Mikrofon puściłeś? Włączyłeś?
3. Znajdź 10 elfów na półce w złotej skrzyni.
Nie to. Widzicie, ludzie? Macie to, co trzeba zrobić, żeby mieć ten kilo.
Tak. O, wypada mi ta broń!
Która?
Ta!
Duszę się, patrz!
<laughs> Nie duś się.
Ale mi się to tak zrobiło dziwne. Ej, mam 50 tego!
Czego?
<laughs> Trzy elfów ze złotej skrzyni. No fajny jest ten, znaczy do mojego skina ten piesek na pewno nie pasuje.
No nie, no to nie. Patrz, będę nawalał tak na chama sobie, bo mam 9 damo.
Znaczy nie nawalaj. O Jezu, ile typa! 98 typa! 99 typa, patrz, 99 typa! Ej, patrz!
O kurczę.
No 98 już się wykładają.
3 znajdź 10 elfów na C. Ej, u mnie jest tylko 4 typa.
Może wygrasz. Oby nie. <laughs> Nie no, oby tak.
Czemu? To ale w ogóle nikogo nie mogę znaleźć. W sumie nie chcę nikogo znaleźć.
3 Znajdź 10 elfów na półce w złotej skrzyni.
Typy mają sojusz!
Typy soja.
No.
A ty solo?
Mhm. No co ty myślisz, że ja sojuszy robię? Ja nie jestem taki słaby jak oni.
3 Znajdź 10 elfów na półce w złotej skrzyni.
Teraz pójść po angielsku.
Czekaj.
Ty, ej, więcej mam już tego, patrz.
3 Find 10 elf on a shelf in gold chest.
Ej, ale to chyba może tylko jednego zebrać.
3 Znajdź 10 elfów na półce w złotej skrzyni.
W jednym meczu jednego?
No.
No dobra.
Chyba. Mądro zrobili w sumie, no bo z złotych skrzynek jest od groma.
No.
Nie aż tak może jak zwykłych, ale no to by było za łatwe jakby to.
W zwykłej masz 100 zwykłych skrzynek otworzyć, przecież to jest banalnie proste.
No.
Niby 100 to dużo, ale to łatwe.
Ale jak się tak gra, to w sumie tak się...
Tak, myślisz, że to dużo, ale to jest malutko.
Pierw takie... No. Ej, pierw takie kurde, i to jest bardzo, a później takie...
Tej, ty w ogóle do mnie nie nawala, ma fioletowego shota.
Bardziej... Ej, pierw tak...
Szedł prosto.
Ej, pierw takie...